Stoję na parkingu przed Lidlem w Gołonogu. Chciałbym, abyśmy się przejechali taką w pewien sposób po części dość popularną trasą, jaka jest wyko- wykorzystywana w trakcie egzaminów w Dąbrowie Górniczej. Z miejsca parkingowego wyjeżdżam w prawo. I oczywiście prawy kierunkowskaz. I jedziemy w kierunku ulicy Tysiąclecia. Oczywiście tutaj, gdzie kończą się miejsca parkingowe, jadąc na wprost, musielibyśmy przepuścić pojazdy jadące z naszej prawej strony, czyli te, które jechały bliżej wejścia do Lidla. Tutaj oczywiście nakaz jazdy w prawo. Wcześniej ustępujemy pojazdom z lewej strony jadącym od strony ronda na skrzyżowaniu ulicy Tysiąclecia jedenastego listopada i Kosmonautów. I bez wydawania polecenia jedziemy sobie prosto i za wjazdem do osiedla dostajemy polecenie, aby na najbliższym skrzyżowaniu skręcić w lewo. Czyli to jest skrzyżowanie Tysiąclecia z ulicą Podlesie. Kierunkowskaz, ustawiamy się blisko osi, czyli blisko środka jezdni. Ustępując pojazdom z przeciwka, skręcamy w taki sposób, aby nie pojechać po powierzchni wyłączonej z ruchu. I znowu nie dostajemy od egzaminatora żadnych poleceń. Jesteśmy na, na ulicy, na ulicy Podlesie. Tutaj ograniczenie do czterdziestu kilometrów na godzinę. Bardzo zniszczona nawierzchnia, więc tutaj starajcie się, myślę, że nawet nieco mniej aniżeli czterdziestkę. Podwyższenie prędkości do siedemdziesięciu. Podwyższenie, bowiem pamiętajmy, cały czas jesteśmy w terenie zabudowanym, czyli bez tych znaków obowiązywałoby nas prędkość do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Natomiast jak ta siedemdziesiątka, jak tutaj do siedemdziesięciu się rozpędzić, jak to jest jedna wielka dziura.
Podjazd na wiadukt cały czas nas obowiązuje siedemdziesiątka, natomiast tutaj już moglibyśmy od egzaminatora dostać polecenie, aby na najbliższym skrzyżowaniu zawrócić. Na najbliższym skrzyżowaniu zawracamy. Czyli jak się skończy linia ciągła, upewniam się, że nic nie nadjeżdża, zmieniam pas ruchu. Ponownie zmieniam pas ruchu. Oczywiście mogę to zrobić z tym jednym kierunkowskazem. No i teraz obserwacja tego, cóż my to tutaj na tej drodze mamy, jak mamy oznaczone pasy ruchu. Nie zrobimy zawracania blisko lewej strony, to przypominam, nie pierwszy raz tutaj pokazywałem. Musimy wyjechać nieco szerzej, tak aby pojechać w miejscu, gdzie mamy linię przerywaną, aby tej, aby tej linii yy, ciągłej nie naruszać. I na najbliższym skrzyżowaniu pojedziemy w lewo. Już nam tutaj jedzie ciężarówka, więc trzeba ją przepuścić. Czyli będziemy jechać na drogę S jeden. I znowu te zmiany pasa aż do lewej strony. Kierunkowskaz już zostaje. Nie wyłączajcie go tak co chwilę. I znowu ustępując pojazdom z przeciwka. Tutaj oczywiście pojazdy z prawej miałyby pierwszeństwo. I jesteśmy na drodze ekspresowej. Tutaj bardzo krótki, bardzo trudny wobec tego ten pas włączeniowy. Starajmy się rozpędzać, uzyskać wysoką prędkość i pojedziemy w kierunku Krakowa. Czyli polecenie pojedziemy w kierunku Krakowa. Trzymajmy się już yy, drogowskazów. Gdzież to ten Kraków mamy? A mamy Kraków gdzie? Ano mamy go w prawo.
Ograniczenie do pięćdziesięciu, koniec drogi ekspresowej, czyli wjeżdżamy na zwykłą drogę poza terenem zabudowanym. W tym wypadku jest to droga dwujezdniowa, czyli prędkość maksymalna to jest sto kilometrów na godzinę. I znowu pas przeplatania. I na najbliższym skrzyżowaniu skręcimy w prawo. Bardzo rażące słońce w tej chwili. Tak więc zmieniając tutaj pas, uważajmy z prostego powodu. Jak za wcześnie zmienimy, pojechalibyśmy tutaj po powierzchni wyłączonej z ruchu. Poczekajmy, aż faktycznie będzie na tym pasie oznaczenie, będziemy pewni, że to jest nasz pas do zjazdu. Tutaj dopiero faktycznie widać, że to jest nasz pas do zjazdu. Sygnalizator kierunkowy. Czekamy na sygnał zielony. Oczywiście sygnalizator kierunkowy to informacja również dla nas, że nasz tor jazdy nie będzie się przecinał z żadnym innym uczestnikiem ruchu. Teraz zielone światło jest na przejściu dla pieszych. Tutaj przejście mamy, yy, nie wiem, czy ono tutaj jest wzbudzane. Być może jest wzbudzane przez... I dlatego, mimo że nie było pieszych, to... I następnie skręcamy w lewo. Skręcamy w lewo z zamiarem wjazdu na parking po prawej stronie, na parking Biedronki. Natomiast na parking Biedronki wjechać nie możemy, bo mamy tutaj nakaz jazdy na wprost. I jako że na wprost, to jedziemy dookoła stacji. To już mamy rozwidlenie, czyli mogliśmy pojechać zarówno prosto, jak i w lewo, podobnie tutaj, więc już wykonujemy te skręty z kierunkowskazem. Ustępując pojazdom z prawej, wjeżdżamy na parking Biedronki.